Cześć, to Koraczka, witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku z serii Minecraft Multiplayer, a ze mną jest...
Nord 18, witam wszystkich serdecznie.
Witamy was w zupełnie innej minigrze niż ostatnie i nazywa się ona Build Battle. I oczywiście na początku chciałbym was bardzo przeprosić za to, że przez ten tydzień nie było filmów, ale po prostu miałem mały problem z montowaniem, nie miałem na czym zmontować filmu, ale to nieważne, teraz wlatuje już film, tak więc bez przedłużania, no oczywiście wchodź do gry. W tej grze chodzi o to, że <clears throat> każą nam zbudować coś w kategorii na przykład burger i trzeba zbudować wtedy burgera. I ten, kto zbuduje najlepszego burgera, wygrywa. I my oczywiście na to głosujemy. Tak więc jaki motyw jest teraz ankieta? Ja bym wybrał wiadro. Mi się wydaje, że wiadro będzie najłatwiej robić.
Ja sam custom.
Niestety meduza. Meduza.
Dobra, jakoś to buduję.
No dobra. Oczywiście moje umiejętności mogą nie zadowolić wielu osób, ale <laughs> postaram się to zrobić jak najlepiej. Tak więc zaczynamy. Oczywiście w tle gra jakaś muzyczka. Pewnie wy nie słyszycie, bo ja wstawiam swoją muzykę, ale może słyszycie. Tak więc tutaj, tu, tu, tu. O. Ja buduję kwadratowe coś. O, tutaj.
Jak już jestem przy... Znaczy, jak ty to już powiedziałeś, to może teraz ja coś powiem w takim razie.
No dobrze.
Bardzo wam dziękuję wszystkim za to pod ostatnim odcinkiem z Minecrafta, który wrzuciłem wczoraj. Był to Minecraft Single Player. Zrobiliście takie świetne wyniki, jak na przykład 40 wyświetleń w jakieś 3 godziny, to jest w ogóle WoW po prostu dla mnie było.
Tak, było dużo wyświetleń. Tak, było bardzo dużo wyświetleń.
Bardzo.
No.
I to mi daje taki jasny sygnał do tego, że lubicie tę serię, chcecie częściej te odcinki, dlatego wedle życzenia odcinki będą się pojawiały częściej.
Ja oczywiście też wam dziękuję za też pozytywny w miarę odzew pod moimi filmami. Dużą liczbę wyświetleń, około 70 pod ostatnim filmem. Dziękuję wam bardzo za to. A wy teraz widzicie, jak ja próbuję zbudować coś, co wygląda jak meduza.
Nie pytaj, co ja buduję w ogóle, nie chcesz wiedzieć.
<laughs> No, nie chcesz widzieć, co ja buduję.
Pewnie wszyscy się zastanawiacie, co to jest. A ja wam coś powiem.
Tak samo u mnie.
Sam nie wiem, co to.
Ja raczej nie zdążę, ponieważ a nie, zostały 3 minuty. Tak więc ja tutaj buduję i przyspieszę wam to troszkę. Widzimy się dosłownie za chwilę.
Jesteśmy już po krótkiej przerwie, widzicie, jak tutaj zbudowałem w miarę coś na kształt meduzy.
O, to.
Tutaj <laughs> nie wiem, jak to inni ocenią, ale mam nadzieję, że dobrze. Tu jeszcze zrobimy sobie kilka.
O matko, co ja zbudowałem?
Zaraz się przekonamy, co zbudował Nord 18. Pozostały 2 minuty. Tak więc budujemy jeszcze tutaj tylko tutaj, tutaj wykończenie, tutaj też. Ten film nie będzie zbyt długi, będzie on trwał dosyć krótko, ponieważ wrzucamy to, jest to nagrywane w czwartek, prawdopodobnie w piątek też wleci odcinek z minigier, bo Build Battle nie jest grą taką aż do nagrywania tak długo, więc postaram się nie psuć tego dnia, jakim jest czwartek. Pewnie jesteście zmęczeni, chcecie wypocząć, więc film będzie krótki i przyjemny do oglądania. Tutaj, jak widzicie, jeszcze nie zrobiłem. Tutaj.
A czy według was to w ogóle wygląda jak meduza, chociaż nie wiem, w 2%, bo według mnie to wygląda tak -1 trochę.
No właśnie, czy jak według was to moje wygląda, też możecie opowiedzieć albo ocenić w komentarzu.
Konrad, ja po prostu nie potrafię budować meduz.
Tutaj chyba nie ma komend, chociaż nie.
No serio? Zauważyłeś to teraz?
<laughs> Nie wiem, chciałem zrobić fill i to by było dopiero.
To było easy.
Wybór tła. Nie ma tła.
O Boże, nie, przepraszam was, <laughs> ale ja naprawdę nie potrafię meduz budować.
Ja spróbuję jeszcze tutaj wlać trochę wody. O, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Tutaj, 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 tutaj.
Aha, bo to nie ta wersja w ogóle, tak.
Tak więc tutaj wylewam wam wodę. Zostało 30 sekund, nie wiem, na ile mi zdążę wylać.
Ja nawet nie wiem, co ja zbudowałem. O, że może...
<laughs> No, na pewno zbudowałeś coś dobrego tam.
Czekaj, meduzy jakieś oczy w każdym razie muszą mieć, nie?
Wiesz.
To coś takiego.
O nie, moja nie ma oczu, trudno.
Znaczy meduza nie ma oczu, ale chyba.
Fajnie, żeby miała. No. O, tutaj.
O matko, nie, to będzie 1 na 10 przynajmniej.
<laughs> Ja tutaj kończę. O, idealnie, idealnie, idealnie.
Ale co, kurczę, co, no,
Głosowanie. Ło, co to jest?
co to jest?
To jest jakiś budynek. Ja dam ok. Może dla was to przypomina meduzę. Ja nie wiem do końca. O, mamy następne już. To mi bardziej przypomina, chociaż wygląda w miarę jak meduza, ale nie wiem, po co ma skrzydła. Ja daję dobre. Według mnie jest dobre. O, i tutaj oczywiście moje, jak widzicie.
No ty, ale to jest mega ładne.
Jeden. Naprawdę? Ja dam dobre.
W porównaniu do mnie to jest
A tutaj mamy kolejną osobę, widać, że pomysłowa jest z tymi pajęczynami.
A.
Ja daję oczywiście dobre. Podoba mi się.
Ja już nie. O, ale piękna meduza.
Nord 18. Bardzo ładna meduza. Ja dam wręcz epickie ci dam.
No, tos, nie?
Epickie ci dałem. Bardzo podoba mi się.
Sztos to jest. Ktoś mi dał good w ogóle.
O, to Ton 1. Tak więc tutaj mamy.
Jakiś robokot.
Też mamy bardzo ładnie w miarę. Ja dam dobre. Podoba mi się.
Robokot, bez jaj. O, no to musi wygrać.
Master Johnny. O, i to jest epickie.
Nie, to epic. Nie, to musi wygrać według mnie.
Wow, widzicie, że nawet się postarało banery. To jest w ogóle.
No.
Ellen. Ellen zrobił też bardzo ładną meduzę. Ja dam dobre. W miarę okej, fajna. Wszyscy widzę, że tutaj robią...
Wow!
Wow!
<laughs> Za SpongeBoba daję good, nie?
Ja dam legendarne. Legendarne. Legendarne.
Ja good daję za SpongeBob.
Legendarne. Ktoś zrobił coś poza tematem.
Oh.
Alexita 2001.
What is this?
Nie wiem, ja dam ok, ponieważ nie wiem do końca, co to jest, ale na pewno ktoś się postarał, więc... A tutaj mamy Wikusena. Widać, że tutaj mamy dwie meduzy, ja dam dobre, ponieważ tutaj mamy dwie meduzy i ładną wodę.
No jak teraz na to patrzę, to moje nie było aż takie straszne.
Master Johnny wygrał. Twój wynik 9. miejsce. Tak więc widzicie, Nord zajął wyższe miejsce ode mnie, ponieważ zrobił prawdopodobnie lepsze.
Jest siódme, dobrze.
Tak więc to by było na tyle w tym odcinku, takim krótkim. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia.